Bo ty nie powinnaś wymuszać na sobie.
Zgadzam się. Nie, nie możesz się zmuszać. Ale musicie też oczywiście to przegadać i dowiedzieć się, z czego to wynika.
No ja myślę, że musisz po prostu powiedzieć mu prawdę, że no nie masz tej ochoty na seks i co z tym robimy?
Mhm. Tak.
No bo no jesteście w związku, więc to jest też wasze wspólne życie.
To też jest długi związek, no nie? To nie jest taki świeży.
No właśnie, więc to też.
Więc często w takich dłuższych związkach już, no, przychodzi taki moment, że mniej macie tą ochotę na siebie i no.
No tylko, że tutaj właśnie piszesz, że cały czas jest tak. No bo często jest tak, że macie ochotę, bo nie możecie się nacieszyć sobą, a później jakby to wszystko się troszkę nudzi i trochę to odsuwacie na bok.
Mhm. No to jakiś taki okres jest. No. Mhm. Tak.
No ale tutaj pisze, że cały czas jest tak, że jakby od początku miałeś mniejszy ten popęd seksualny.
Mhm. Mhm.
No i możliwe, że po prostu taka jesteś i wtedy ciężko wam będzie przeskoczyć też coś takiego, no bo skoro dla niego seks jest bardzo ważny, a dla ciebie w ogóle nie i mógłby nawet nie istnieć.
No. No to się gryzie bardzo ze sobą.